Siema wszystkim, z tej strony Crazy, jadymy z kolejnym materiałem. A w dzisiejszym filmie pogadanka o święcie utraconych. Zapraszam do oglądania. Od razu zaznaczam, że nie będę tu robił poradnika na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok z tego wydarzenia. Filmik z zeszłego roku wystarczająco omawiał, o co w tym chodzi. Do tego ostatni film na kanale był poświęcony informacjom o tegorocznej edycji. Ale jak jakimś cudem jest to wasza pierwsza edycja, to zapraszam do obejrzenia wspomnianych filmów, a tutaj na szybko omówię questa wprowadzającego. Lecimy na wieżę, by odebrać zadanie. Po tej czynności dostajemy maskę, którą należy założyć. Update zadania i teraz tak. Ukończ nawiedzony sektor i zdobądź kolejne stronice. Otwieramy mapę wieży i na środku mamy dwie playlisty sektorów. Normalną oraz na wyższym poziomie trudności. Odpalacie sobie normala, gracie sektor i po jego ukończeniu słuchacie dialogów, odbieracie nagrody ze skrzyni i wracamy teraz na wieżę do Ewy. Babcia każe wam odblokować wpis za zdobyte stronice. A więc wychodzimy z jej menu i po prawej stronie jest księga, z którą wchodzimy w interakcję. Wykupujemy jeden wpis z czwartego tomu. Po tej czynności znowu wracamy do Ewy. Teraz odbieramy ukończone zadanie z wyzwań, które pojawiły się na górze ekranu. Jak to robicie, to wychodzimy z wyzwań i z głównego ekranu u Ewy odbieramy nagrodę w postaci nowej strzelby. Koniec questa. Teraz sobie gramy. Codziennie w to samo. Przez trzy tygodnie. Robimy wyzwania, by zdobyć materiały, emblemat, maski, wróbla, bronie oraz kolorek. Dobra, a jak wypadła edycja na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Powiem tak. Kopiuj wklej z małymi zmianami, ale to takimi małymi, małymi. Zacznijmy więc od dania głównego wydarzenia, czyli nawiedzonych sektorów. Nie ma ich ani więcej, ani nowych. Tak, dostaliśmy te same cztery sektory co w poprzedniej edycji. Mamy więc E D Z, Nessus, Księżyc i Europę. Także tutaj niesmak pozostaje, bo już sama zmiana choćby dwóch sektorów na inne, albo dołożenie choć jednego nowego, by wprowadziło trochę świeżości do tego wydarzenia. Niestety, jak widać, devowie poszli po najmniejszej linii oporu. Ja osobiście do samej aktywności jako aktywności nic nie mam. Jednym ona odpowiada, a innym bokiem wychodzi, co mogłem zobaczyć nieraz pod postami Bungie, że ludzie tęsknią za nieskończonym lasem w wersji Halloween. Jak to nieraz gadam, każdy ma swój gust. Ja po dłuższym namyśle na dzień dzisiejszy jestem team sektory. Wbijasz do takiego sektora, jest w co strzelać, jest to szybka aktywność, bo średni przebieg to jakieś, nie wiem, siedem minut. Wiadomo, że to wszystko kwestia szczęścia w matchmakingu. Zawsze można przyciągnąć jakiegoś dzbana, co zamiast napierdalać moby i przejmować punkty, to będzie gdzieś tam stał jak pizda, licząc na darmowy loot. Na szczęście na moje siedemnaście sektorowych przebiegów spotkało mnie to tylko raz. Ale za każdym razem jak przebiegałem obok tego słupa, to mikrofon łapał srogie dawki łaciny.
Ogólnie mnie się fajnie w te sektory gra, ale jak wspomniałem, zmiana otoczenia czy dodanie sektora moim zdaniem lepiej by wpłynęła na odbiór wydarzenia. Jeśli chodzi o poziomy trudności, to wiadomo, normal jak to normal. Odpala się losowy sektor, wbijamy robić siekę na spokojnie i odbieramy sobie to, co skrzynia nam wypluje. Trudniejsza wersja wyróżnia się większą ilością modyfikatorów oraz ma czempionów. Tutaj sektory są w rotacji co ileś tam czasu. Nie wiem, ile dokładnie wynosi rotacja, bo ja nie spędzam takich ilości czasu przy konsoli, by to obliczyć. Może ktoś w komentarzu podzieli się ze mną i wami taką wiedzą, co ile zmienia się sektor na wyższym poziomie trudności. Ostatnia sprawa to dobieranie graczy. W zeszłym roku oba tryby miały to włączone, w tym roku, no cóż, na normalu dobieranie jest, a na ekspercie go nie ma. Także wyższy poziom gracie tylko solo albo we wcześniej założonej drużynie. Bungie mówiło, że będzie można korzystać z Fireteam Findera w grze, ale zakładka eventy jest nieaktywna. Trochę tak głupio reklamować coś, co ma działać, a tak nie jest, nie? Ja jak zakładałem drużynę, to dawałem, że chcę lecieć na wieżę, licząc, że ludzie się domyślą, o co mi chodzi. Przecież Fireteam Finder nie pozwala na wrzucanie własnych opisów, co chcemy robić w tej całej wyszukiwarce. Co jest fajne w tej edycji, to rezygnacja z tych jednych kartek, które trzeba było farmić jak zjeb, zanim można było iść na sektory. W tym roku tego nie ma, można od razu grać sektory i będziemy dostawać kartki na zakup wpisów w księdze obok Ewy. I tak samo od razu będziemy dostawać nagrody za skończone sektory. Niby ilość nagród zależy od ilości zabitych bezgłowych, a wariant na ekspercie ma sypać większą ilością engramów. Dla mnie to spoko rozwiązanie, jak nie chcecie się bawić w wyzwania od Ewy, wbijanie tytułu czy całej tej reszty, jaka towarzyszy eventowi. Kupujemy zlecenia od Ewy, żeby się nachapić cukierków i pyłu, a później naparzamy sektory, aż się wam nie znudzi. Jeśli chodzi o nagrody, to oczywiście głównym aspektem jest nowy zestaw zdobień, czyli źli czarodzieje dla Warlocka oraz Huntera, plus wariant dobry czarodziej dla Tytana. Wybór setów prowadzony przez głosowanie wśród społeczności Destiny. Sety są nie do zdobycia, można je kupić tylko za srebro lub jasny pył. To jest uzupełnione o materiały, maski, emblematy oraz kosmetykę. Część dostępna jest za wyzwania od Ewy oraz w sklepie Eververse. Jak przy każdym evencie mamy kartę wydarzenia, która daje kolejne graty do odblokowania i to wszystko. Sklep to wiadomo, co event ugina się od wszystkich nowych rzeczy do kupienia, a wyzwania od Ewy to piętnaście zadań, które gwarantują trochę materiałów, emblemat, kilka masek, kilka broni oraz kolorek super czarny za ukończenie piętnastu wyzwań. Ostatnie nagrody to oczywiście bronie w ilości pięciu sztuk, możliwość skupiania engramów na egzotyki, jak macie dodatki, oraz nowość w tej edycji, możliwość zakupu egzotycznych przedmiotów klasowych dla podklasy pryzmatycznej. Bronie, jakie czekają na zdobycie i teoretycznie na wasze farmienie, to karabin automatyczny, pulsacyjny, snajperski, ciężki granatnik oraz nowość w tej edycji strzelba na nowym archetypie.
Jedna strzelba wpada za questa, a kolejne to losowy drop z sektorów albo skupianie engramów u Ewy. Szczerze, strzelbą można się zainteresować jako ciekawostką, bo to nowy tryb broni, w ogóle nowość w tej edycji, wiadomo. Tak te z poprzednich edycji bym po prostu olał. No chyba że jest to wasza pierwsza edycja, to możecie sobie coś zostawić do kolekcji. Ja wam tu nie będę gadał, na co macie polować, czego szukać i tak dalej. Zresztą kim ja jestem, żeby wam gadać, czym macie grać. Ja tak sobie przeglądałem Light G G, to teoretycznie mam role, które bym chciał pod P V E, ale wiem, że i tak wylądują w schowku na wieczne nieużycie. Albo jak powiedziałem znajomej, przecież to gówno, którego nigdzie nie użyjesz. No, ale chęć zdobycia i posiadania tego w kolekcji jest silniejsza. Moje typy z wydarzenia dla poszczególnych broni na P V E wyglądają tak. Dla Wilka to Rewind Rounds plus Kinetic Tremors albo Rewind i Onslaught. Dla Pulsa Heel Clip i Incandescent. Dla pompy Threat Detector plus Swashbuckler albo Threat Detector i Volt Shot. Dla snajpy Triple Tap i Firing Line. Dla granatnika Clown Cartridge plus Bait and Switch. I tak jak mówiłem, wiem, że tego nie będę używał, ale jak coś z powyższych rzeczy poleci, to zasili mój schowek. Fajnie, że wprowadzono tego nowego shota, ale ja nie mam zamiaru się bawić w jakieś namiętne polowanie konkretnych rolów. Engramy wolę sobie odłożyć i liczyć na szczęście przy dekodowaniu, że poleci mi memento z tego wydarzenia. I szczęście to jest słowo klucz, bo mnie zdobywanie memento, jak to mawia znajomy, idzie jak kurwie w deszcz. dwanaście engramów i memento dostałem dwa razy. R N G w formie, ciśnienie podniesione. Na fochu do spania. Teoretycznie jedno memento jest gwarantowane za ukończenie triumfu, do tego samego triumfu jest też przypisany drugi emblemat do zdobycia. Jednak jak ktoś chce to zdobyć, to musi ukończyć wyzwania od Ewy, by zdobyć trzy konkretne maski, ponieważ są one wymagane do wbicia ukrytych wymogów triumfu. Jeśli wierzyć YouTube'owi i jak chcecie się w to bawić, to musicie zdobyć maskę personelu wieży, wybuchowego trala i pociętego ducha. W masce personelu idziemy do Ewy oraz świętego na pogaduchy. W masce trala trzeba zabić stu przeciwników eksplozjami, a w masce ducha zabijamy pięćdziesięciu przeciwników mieczami w sektorze na ekspercie. Mnie o dziwo udało się pograć od razu w ten sam dzień po rozpoczęciu wydarzenia i nie miałem jakichś tam problemów z questem wprowadzającym czy z sektorami. Tak inne osoby już tyle szczęścia nie miały. Niektórzy mieli u Ewy questa z innego wydarzenia. Jak ktoś od razu farmił bronię, to został wyruchany, ponieważ nagrody miały tylko starą pulę perków. Nowa strzelba za questa wypadała wszystkim ludziom z perkiem, którego w ogóle nie powinno być w puli. Wybrańcy mieli pecha i gliczował im się bez głowy w sektorze, przez co bezczynnie musieli czekać do końca licznika, by pojawił się ostatni boss. Słyszałem też o skrzyniach, które w ogóle nie dają nagród. Mnie problem z bezgłowymi dopadł tylko raz, ale takie coś w ogóle nie powinno mieć miejsca, bo to błąd znany już z poprzedniej edycji.
Druga sprawa, problem występuje z tego, co zauważyłem, jak ktoś mega szybko czyści aktywność z kolejnych bezgłowych. Tak czy siak chujowy glitch i powinien być naprawiony, a nie został. Brak matchmakingu dla eksperta i niewłączona zakładka eventy w Fireteam Finderze tylko daje kolejny powód do przypierdalania się, bo tak naprawdę to dlaczego wyłączono dobieranie na ekspercie? Skoro w zeszłym roku to działało, kto chciał, to i tak robił swoje drużyny z kumplami, by farmić, a kto nie chciał, to był skazany na magię randomów. Dlaczego teraz to zmieniono? Chuj wie. Oczywiście to, co mnie mega wkurwiało w poprzedniej edycji, dalej nie zostało zmienione. Tak, widzu, mówię o tych hiperengramach, które dalej wpadają do naszej zakładki w ekwipunku. Czy to wina, że Menopauza robi za multivendora dla eventów? Czy to wina, że nikomu w Bungie się tego nie chce zmienić? Czy to może kurwa tylko ja mam z głową i tylko mnie to wkurwia jako jedyną osobę na świecie? Nie wiem. Skoro wywalono farmę tych kartek, to tak samo można było ten engram przerobić jako wirtualny, by wiecie, później wpaść do Ewy z dwudziestoma czy tam trzydziestoma engramami i się bawić w dekodowanie, skupianie czy co tam chcecie. Ja bym tam był mega zadowolony, jakby to zmieniono. Wszystko, widzowie. Ja was zapraszam do sekcji komentarzy, bo ciekawi mnie wasze zdanie na temat tego wydarzenia. Ja tam w sektory gram, bo lubię. Okłamuję się oczywiście, że poleci mi więcej memento, by sobie pomalować kraftowane pukawki. Ogólnie kilka zmian na plus, ale reszta jak była nieruszona, tak jest nieruszona. A szkoda. I tym akcentem się z wami żegnam. Jak się podobało, to zostaw łapkę, zapraszam na kanał i tak dalej, i tak dalej. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!